Hej, Asiu, widzę, że się nad czymś zastanawiasz. Usiądź i opowiedz mi o tym. Ach, zastanawiam się, czy ja mogłabym osiągnąć sukces w tej branży. Czy możesz zajmować się marketingiem sieciowym i osiągnąć sukces? Myślę, że możesz. Jesteś teraz świetną fryzjerką. W jaki sposób stałaś się dobra w tym, czym teraz się zajmujesz? Po prostu robiłaś to, dopóki nie stałaś się w tym dobra, prawda? No tak. Byłam na kursie, odbyłam szkolenie dodatkowe i miałam również praktyki. To sprawiło, że teraz jestem dobra. No właśnie, poczułaś, że chcesz być w tym dobra, więc zaczęłaś się szkolić. Tutaj jest tak samo. Znajdź książki dotyczące tego tematu. Możesz przyjść do nas na kurs, na szkolenie, które organizujemy. Wszystko jest w zasięgu Twojej ręki. Znacznie łatwiej zdobyć jakąś umiejętność, niż uciekać od niej i szukać branży czy pracy, w której nie będziesz potrzebować tej umiejętności, prawda? No tak, mogę stanąć twarzą w twarz z tym, w czym nie jestem dobra i zmienić to. Właśnie tak. Zamierzam stanąć twarzą w twarz i pokonać strach. Pewnie. I pamiętaj, budujesz ten biznes dla siebie, ale nie sama. Zawsze możesz liczyć na moją pomoc. Pomyśl o tym w ten sposób. Pracujesz teraz za 30 tysięcy złotych rocznie. Gdyby szefowa powiedziała ci, że jak nauczysz się nowej techniki przedłużania włosów, to zarobisz 5 tysięcy złotych więcej, to czy nauczyłabyś się tej nowej techniki? A gdyby szefowa powiedziała, zapłacę ci dodatkowo 10 tysięcy złotych rocznie, jeśli nauczysz dziewczyny z salonu, jak wykonywać tą technikę. Zrobiłabyś to? Prawdopodobnie. Cokolwiek by to nie oznaczało, prawda? A co gdyby szefowa powiedziała, zapłacę ci ekstra 50 tysięcy rocznie, abyś stworzyła grupę ludzi, którzy będą szkolić kolejne osoby, jak wykonywać tą technikę przedłużania włosów. Ach, to by było piękne, ale w mojej pracy nie ma na to szans. Nie martw się, przecież możesz to wszystko osiągnąć w marketingu sieciowym, a ja pomogę Ci to zrobić. Kiedy zaczynałam, nie było nikogo przy mnie, kto podpowiadałby mi co i jak mam robić. Nie miałam żadnych umiejętności pracy w grupie i nie wiem, jak moi znajomi znieśli moje zaproszenia. To było naprawdę straszne, ale już wtedy widziałam, ile osób wzbogaciło się w tej branży. Ludzie, którzy zdobyli w tej branży wielkie pieniądze, to ci, którzy wiedzą, że albo ma się wymówki, albo rezultaty i że nie można mieć ich obu. No tak, zgadza się. Bez pracy nie ma kołaczy. Ale czy ja mogę osiągnąć sukces? Marnujesz swój talent, zbyt nisko się ceniąc. Oczywiście, że jak się na to patrzy, to nie jest to łatwe. Ale tak naprawdę przecież nic w życiu nie jest łatwe. Trudniej jest nie mieć w życiu tego, czego się chce, niż to, co trudne, usunąć sobie z drogi, prawda? Racja. Wystarczy tak naprawdę chęci do tego, żeby się nauczyć i trochę czasu, żeby to wszystko opanować. Ale myślę, że już teraz czegoś się nauczyłam i mam nadzieję, że w przyszłości przyniesie mi to więcej dochodu i więcej wolnego czasu.